Dzień dobry, Marcin Fiołek, czas na najważniejszą polityczną rozmowę poranka, czyli Graffiti. Witam Państwa bardzo serdecznie, a w studiu razem z nami Magdalena Biejat, kandydatka Lewicy w wyborach prezydenckich, na co dzień wicemarszałek Senatu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani marszałek, kilka minut po godzinie 6 policja zapukała do domu Zbigniewa Ziobry, starając się go doprowadzić na posiedzenie komisji śledczej. Ziobry nie zastało w domu. Pytanie, czy ten serial pod tytułem Gonienie ministra Ziobry jest dla pani ważny w kontekście rozliczeń, czy to tylko symbol i teatr, jak to chce mówić część opozycji?
Uważam, że to jest ważne i ważne jest to, jak zachowuje się w tym procesie pan były minister sprawiedliwości Zbigniew Ziobro, bo dzisiaj robi sobie ze sprawiedliwości cyrk, tak jak wcześniej robił ze sprawiedliwości sobie własny prywatny folwark do organizowania własnych rozliczeń. To jest skandaliczne zachowanie. Dzisiaj policja nie zastała pana Ziobry w domu, mimo że zarzekał się, że da się doprowadzić przed oblicze komisji śledczej. I oczekuję, że to zobowiązanie wypełni, bo to nie jest jego zobowiązanie wobec polityków, którzy w tej komisji śledczej zasiadają, tylko zobowiązanie wobec obywateli. Ta komisja ma badać i bada sprawę podsłuchów, nielegalnych podsłuchów, zakładania Pegasusa obywatelom Polski, prawdopodobnego wycieku danych obywateli polskich do Izraela i podsłuchów, które były nielegalne. Pegasus, przypominam, jest takim narzędziem, które pozwala na bardzo szeroką inwigilację, pełen dostęp do wszystkich danych i są podejrzenia, że zakładany był nie tylko politykom, nie tylko osobom podejrzanym czy przeciwnikom politycznym pana Zbigniewa Ziobry, co samo w sobie było już naganne, ale że ofiarami tego procederu padali też przedstawiciele społeczeństwa obywatelskiego, mediów czy adwokaci. No to jest po prostu...
No tak, pani marszałek, tylko wracając jeszcze do dzisiejszego akcji policji. Pani prokurator Wrzosek na przykład zwraca uwagę, że dało radę zatrzymać Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika w Pałacu Prezydenckim, doprowadzić ich do zakładu karnego, a nie dało rady zatrzymać Zbigniewa Ziobry w domu i doprowadzić do budynku sejmowego. Może to jest trochę tak, że to jest kompromitacja dzisiaj służb, które nie potrafią namierzyć Ziobry, mimo tego, że wiedziały od tygodnia czy od kilkunastu dni, że będzie to trzeba zrobić.
Zobaczymy, jaki będzie tego skutek, zobaczymy, czym to się skończy. Do 10:30 jest jeszcze czas i będzie czas, żeby ocenić działania służb. Na razie czekam na rozwój wypadków i mam nadzieję, że służby po prostu wypełnią swoje zadanie i po prostu pana Ziobrę zlokalizują.
To jeszcze argumenty prawne.
I liczę na to, że pan Ziobro przestanie się ukrywać, bo twierdził, że nie ma nic do ukrycia, że stawi się przed komisją, kiedy zostanie doprowadzony, że tylko żartował na temat arsenału broni, który ma u siebie w domu, więc może czas już przestać pajacować i po prostu stawić się przed komisją i przestać.
A scenariusz węgierski pani zdaniem jest możliwy?
Wie pan, po tym jak wczoraj u państwa pan Wójcik, jeśli się nie mylę, opowiadał o tym, że pan Ziobro tak naprawdę jest w Brukseli, to wszystko jest możliwe.
Tak jest.
Mamy już całą listę i polityków związanych z Prawem i Sprawiedliwością i innych przedstawicieli środowiska Prawa i Sprawiedliwości, którzy uciekają za granicę, więc wszystko jest możliwe oczywiście.
To kończąc ten wątek, pani marszałek, argumenty prawne pana ministra Ziobry są takie, że po pierwsze Trybunał Konstytucyjny orzekł, że ta komisja śledcza jest nielegalna, a po drugie, że nawet nie miał możliwości odwołania się od decyzji sądu, bo może to zrobić dopiero po otrzymaniu uzasadnienia przez sąd, a to uzasadnienie będzie dopiero w czwartek, a przesłuchanie jest już dzisiaj i że to wszystko jest w takim trybie, który no nie pozwala mu na spokojne przyjście przed komisję.
No, jeśli zdaniem Prawa i Sprawiedliwości ta komisja jest nielegalna, to co robią w niej przedstawiciele Prawa i Sprawiedliwości? Bo jak ostatnio sprawdzałam, to zasiadali w tej komisji i brali udział w obradach. Więc oczywiście Trybunał Konstytucyjny wydał taki wyrok, jaki wydał, ponieważ odkąd zostali tam powołani sędziowie związani z Prawem i Sprawiedliwością, wydają tylko wyroki po myśli polityków z Prawa i Sprawiedliwości. No nie dziwię się, że taki wyrok zapadł także w tej sprawie, ale to nie przydaje żadnej wiarygodności Trybunałowi Konstytucyjnemu i nie jest żadnym wytłumaczeniem dla Zbigniewa Ziobry.
Dwa zdania szerzej jeszcze o rozliczeniach. Sporo pretensji wylało się w pani w kierunku po tym, jak powiedziała pani w TVN24 w sprawie Michała Kuczmierowskiego o tym, że decyzja brytyjskiego sądu tak naprawdę no jest trochę na kontrze do inicjatywy prokuratury i że, no, jak pani powiedziała, przekonywano nas, że ludzie, którzy uczestniczyli w procederze trwającym w RARS, to grupa przestępcza, a sąd brytyjski nie przyznał racji prokuraturze, to niepokojące, powiedziała pani. Pytanie, czy dobrze zrozumiała pani procedurę ekstradycyjną, bo wiele osób, także rzecznik prokuratury na Twitterze sugerował, że chyba się pani pomyliła po prostu.
Uważam, że człowiek, o którym mówimy, były szef RARS, nie powinien odpowiadać z wolnej stopy w procedurze ekstradycyjnej. Uważam, że powinien nadal siedzieć w areszcie, bo to jest człowiek, który jest odpowiedzialny za proceder ustawiania przetargów, człowiek, który pozwalał swoim znowu zaprzyjaźnionym firmom, które były wskazywane palcem, które mogły dostać kontrakty, a które nie, pozwalał dorabiać się na publicznych majątku wtedy, kiedy mieliśmy kryzys covidowy, kiedy upadały firmy, kiedy ludzie tracili pracę, potem na wojnie w Ukrainie. I to jest człowiek, który uciekł przed wymiarem sprawiedliwości, więc dla mnie coś poszło nie tak, jeśli sąd brytyjski uznał, że może odpowiadać z wolnej stopy.
Ale coś poszło nie tak po stronie polskiej prokuratury?
No, sąd brytyjski nie dostaje materiały z Polski dotyczące tej procedury ekstradycyjnej i dlatego pytam, co poszło nie tak, bo naprawdę obecność Uważam, że po prostu możemy dyskutować na temat zasadności stosowania aresztów tymczasowych w Polsce. Ja uważam, że tutaj powinniśmy przeprowadzić reformy, ale w przypadku takich ludzi, którzy już uciekli przed wymiarem sprawiedliwości. I nie jest to pierwsza osoba zamieszana w tę sprawę, która uciekła, bo przypominam, że szef Red is Bad, która również była, która kupowała agregaty prądotwórcze, odnalazł się na Dominikanie.
Odnalazł się na Dominikanie.
Więc naprawdę to jest poważna sprawa. To są ludzie oskarżeni o udział w grupie przestępczej. Więc
Ale to może to są pretensje do brytyjskiego sądu ewentualnie, a nie do polskiej prokuratury.
dlatego ja zadaję tylko pytania. Ja nie wiem, nie mam dostępu do tych akt, nie mam dostępu do całej procedury. Oczywiście nie mam powodu, żeby mieć, więc nie wiem, czy tutaj problem leży po stronie polskiego sądu, czy materiałów, które zostały temu sądowi dostarczone.
Pani marszałek, to teraz czas na kampanię wyborczą. Nie ma pani wrażenia, że mocno w prawo skręciła nam ta kampania w ostatnich tygodniach?
Jestem, nie tylko nie mam, mam takie wrażenie, ale jestem o tym przekonana. Widać to bardzo wyraźnie. Moi koledzy ze strony demokratycznej również bardzo mocno skręcają w prawo. Nie rozumiem, dlaczego tak się dzieje. Naprawdę nie tędy droga, żeby ścigać się z panami już nie tylko z PiS-em, ale z Konfederacją na prawicowe hasła i na populistyczne hasła.
Ale Rafał Trzaskowski ściga się z Konfederacją dzisiaj na prawicowe, populistyczne hasła?
No, jak inaczej nazwać postulaty odbierania 800+ Ukraińcom,
Zdrowym rozsądkiem, mówi Rafał Trzaskowski.
czy na przykład podminowanie i zastopowanie wprowadzenia edukacji zdrowotnej do szkół. Bo widzicie Państwo, moi koledzy kierują się nastrojami, które pojawiają się w sondażach, tylko kampania się kiedyś skończy, a te postulaty, które wpływają dzisiaj na polityki publiczne, zostaną. I jeśli chodzi o 800+ dla Ukraińców, pan Rafał Trzaskowski mówi, że musimy w ten sposób zagonić Ukraińców do pracy, tylko że Ukraińcy już pracują albo tej pracy aktywnie szukają. To są dane rządowe. Więc nie mamy powodu, żeby zmuszać ich do pracy. Oni to, co powinniśmy zrobić, to zadbać o to, żeby rzeczywiście pracodawcy, którzy szukają rąk do pracy, bo o tym mówią na każdym spotkaniu, na którym jestem, mieli możliwość spotkać się z tymi, którzy tej pracy szukają. I odbieranie 800+ dzieciakom tych osób, które albo jeszcze tej pracy nie znalazły, albo po prostu nie są w stanie podjąć pracy, bo na przykład mówimy o samotnej matce, która ma trójkę dzieci i musi tymi dziećmi się zająć, jest po prostu nieuczciwe. Jest wpędzaniem dzieciaków w ubóstwo, a chyba nie chcemy widzieć takich obrazków, że potem ta rodzina z dziećmi, nie mogąc zapłacić za mieszkanie w Warszawie, wyląduje na dworcu centralnym.
Zgoda, ale może to jest kwestia też uszczelnienia systemu, żeby osoby, które tak naprawdę no, nie pracują albo są nawet czasami po prostu mieszkają na Ukrainie, nie powinny odbierać tych świadczeń.
Zgadzam się, że ten system musi być szczelny i dlatego sama zagłosowałam za nowelizacją ustawy, która wprowadza taką oto zależność, że 800+ może pobierać tylko to dziecko, które fizycznie chodzi do szkoły w Polsce, realizuje tutaj w Polsce obowiązek szkolny. Bo oczywiście nie może być tak, że ktoś sobie wrócił do Lwowa albo pojechał dalej do Berlina i dalej pobiera 800+ w Polsce. Ale jeśli już tu jest w Polsce i pobiera 800+, to szanowni państwo, Tych pieniędzy nie wyda w kasynie Monte Carlo, tylko wyda je tutaj w Polsce. One wrócą do naszej gospodarki, tak jak do naszej gospodarki wpłacają pieniądze w podatkach i w usługach, w opłatach za żywność Ukraińcy, którzy tu pracują.
Ale to pani marszałek, to dlaczego pani zdaniem ten postulat wrócił jako główny, czy jeden z głównych postulatów Rafała Trzaskowskiego, który mówi o tym, że to nie jest kwestia lewicowego czy prawicowej sygnału czy skrętu, tylko kwestia zdrowego rozsądku. Powiedziała pani w krytyce politycznej, że to jest polityka na modłę Trumpa. Rzeczywiście to jest taki trochę wiatr zza oceanu?
Rafał Trzaskowski popełnia błąd, który często popełniają centrowi i centroprawicowi politycy, czyli próbuje się ścigać na skrajnie prawicowe hasła z prawicą, mając nadzieję, że w ten sposób coś wygra. Tylko nigdy nie będzie bardziej wiarygodny niż skrajna prawica w tych skrajnie prawicowych hasłach. To jest przepis na porażkę, na przegraną, a przy okazji kolejne budowanie podziałów w kraju, w którym powinniśmy budować jednak pomosty. Bo ja nadal uważam, że więcej nas łączy i jesteśmy w stanie tą politykę prowadzić inaczej i tę kampanię prowadzić inaczej. I ja chcę tutaj zaapelować do moich kolegów, zwłaszcza do Rafała Trzaskowskiego, żeby nie szli tą drogą, bo to nas naprawdę donikąd nie prowadzi i obiecuję tutaj Państwu, że ja takiej polityki i takiej kampanii prowadzić nie będę. Ja nie będę co miesiąc zmieniać zdania na temat praw człowieka, na temat praw pracowniczych, na temat tego, jak, w którym kierunku powinniśmy iść, jeśli chodzi o naszą współpracę z Unią Europejską. Mogą moi wyborcy i ci wyborcy, którzy jeszcze się wahają na temat tego, na kogo zagłosować, liczyć na to, że kiedy zagłosują na mnie, nie będą kupować kota w worku.
A dlaczego wyborcy lewicy mieliby zagłosować na panią, a nie na Adriana Zandberga, który jeszcze ostrzej stawia za postulaty lewicowe, krytykując rząd z lewej flanki, na przykład jeśli chodzi o wydatki na ochronę zdrowia?
Bo ja realnie walczę o to, żeby te postulaty lewicowe były realizowane. Razem z ministrami lewicy krok po kroku wyszarpujemy kolejne zmiany, żeby budować w Polsce opiekuńcze państwo. I to się dzieje. Udało się wprowadzić na przykład rentę wdowią, dodatkowe urlopy rodzicielskie dla rodziców wcześniaków, po to, żeby mogli, nie tracili tego urlopu na czas, kiedy dziecko jest hospitalizowane zaraz po porodzie. Udało się wprowadzić zmianę definicji gwałtu, którą postulowaliśmy przecież wszyscy razem w poprzedniej kadencji. Ja sama osobiście wywalczyłam w Senacie poprawkę, która zabezpieczyła prawa pracowników handlu wtedy, kiedy Platforma Obywatelska wprowadziła dodatkową niedzielę handlową przy ustawie o wolnej Wigilii.
Okej, ale Zandberg mówi, trzeba więcej, szybciej, mocniej mówić o lewicowych postulatach, a nie cieszyć się z tego, że się udało wyszarpać kawałek tortu.
To są konkretne zmiany. No i trochę tak jest teraz w tej kampanii, że wyborcy będą musieli zdecydować, czy chcą głosować na lewicę, która tak, ma zawsze rację, tylko zawsze siedzi na ławce rezerwowej, czy chcą głosować na lewicę, która nie boi się trudnych kompromisów, nie boi się walczyć, nie boi się wyszarpywać właśnie tych rzeczy, które są dla lewicy ważne tu i teraz, nie czekając na idealne warunki, w których da się wprowadzić 100% programu.
Czy postulat na obniżenie wieku emerytalnego dla mężczyzn do 60 roku życia to jest postulat na poważnie?
Uważam, że powinniśmy zrównywać wiek emerytalny kobiet i mężczyzn. Uważam jednocześnie, że nie powinno być naszym, że polityka zmuszania ludzi do pracy prowadzi donikąd. Musimy raczej reformować rynek pracy w taki sposób, żeby osoby starsze, osoby w wieku okołoemerytalnym i emerytalnym miały szansę utrzymać się na tym rynku pracy, zostać na nim i pracować.
A to byłby jakiś rekord świata chyba w tej chwili, jeśli chodzi o długość, o wiek emerytalny dla mężczyzn.
Dlatego no w tej chwili, o ile mi wiadomo, nie trwają żadne prace na temat wieku emerytalnego w żadnym kierunku. Natomiast Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej pracuje nad rozwiązaniami, które właśnie będą pomagały naszym seniorom zostać na rynku pracy. Niedawno zresztą w Senacie była pani ministra polityki senioralnej Okła-Drewnowicz, która opowiadała nam też o strategii przygotowywanej przez rząd i moim zdaniem to jest dobra strategia akurat. To jest strategia, która mówi właśnie o szkoleniach dla pracodawców, o dodatkowych zachętach dla pracodawców, żeby tych pracowników zatrudniali, bo niestety bardzo dużo osób w wieku okołoemerytalnym chce pracować, chce nadal być aktywnymi zawodowo, ale nie zawsze są chętnie widziani w miejscach pracy. Więc tutaj duże wyzwanie przed nami, żeby zachęcić pracodawców do tego, żeby tak jak na Zachodzie traktowali tych pracowników starszych jako przede wszystkim inwestycje, jako tych ludzi, którzy mogą uczyć młodsze pokolenie, które przychodzi do pracy, zadbać o ciągłość przekazywania wiedzy w miejscu pracy, a z kolei państwo powinno też zaoferować szczególne, lepsze warunki pracy dla starszych pracowników. Być może warto rozmawiać o krótszym wymiarze czasu pracy dla tych osób, które są starsze, no już nie są w stanie w tak w dużym wymiarze jak kiedyś pracować.
Pani marszałek, to na koniec nie chcę, żeby to zabrzmiało nieco szowinistycznie, ale czy kobiecie w tej kampanii jest trudniej niż pani rywalom? Mam na myśli takie chyba dość naturalne, odruchowe skojarzenie, że zwierzchnikiem sił zbrojnych to musi być facet i to najlepiej jeszcze z jakimś doświadczeniem prawie że militarnym.
No tylko jak spojrzymy na naszych ostatnich prezydentów, chyba żaden prezydent nie miał doświadczenia militarnego, prawda?
No żaden.
Prezydent oczywiście jest zwierzchnikiem sił zbrojnych i odpowiada zarówno za politykę bezpieczeństwa państwa, jak i politykę międzynarodową, ale robi to zgodnie z konstytucją i prawem w porozumieniu z rządem, z ministrem obrony narodowej, premierem, ministrem spraw zagranicznych. Tutaj kwestia podstawowa to jest umiejętność, jasny pomysł na tę politykę bezpieczeństwa, na politykę zagraniczną i umiejętność współpracy z rządem, niezależnie od tego, czy ten rząd jest z mojej opcji, czy nie. Ja pokazałam, że potrafię współpracować i pokazałam, że potrafię zajmować się też tymi tematami.
No ale też nie ma co kryć, to nie zna się pani na czołgach, na samolotach myśliwskich czy...
No, myślę, że tak samo nie zna się na nich Rafał Trzaskowski czy Karol Nawrocki. Natomiast to, co mogę powiedzieć, to, że na przykład ja jestem w kontakcie z pracownikami zbrojeniówki. Wczoraj widziałam się ze Związkiem Zawodowym Pracowników Przemysłu Zbrojeniowego. Rozmawialiśmy bardzo długo o kondycji polskiej zbrojeniówki, o tym, na czym polegają dzisiaj problemy, jak bardzo brakuje też dialogu między A pracodawcami w tym sektorze. I jakim problemem są fatalne umowy offsetowe, które podpisywało Prawo i Sprawiedliwość, które powodują, że dzisiaj w przypadku wielu inwestycji nasi pracownicy sektora zbrojeniowego nie mogą się dotknąć nawet do śrubki w samolotach, które żeśmy kupili i w związku z tym nie mogą się uczyć i przejmować technologii, które pozwalałyby nam się rozwijać.
A pierwsza pani wizyta ewentualnie, jeśli pani zostanie prezydentką? Myślała już pani o tym? Jaka?
Na razie moja pierwsza wizyta w nadchodzącym tygodniu, jeśli liczyć go od tego weekendu w Bydgoszczy, a tam będę też rozmawiać o zbrojeniówce.
Dobrze, stawiamy kropkę. Magdalena Biejat, kandydatka Lewicy w wyborach prezydenckich. Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
W Graffiti to wszystko. Dobrego dnia. Do zobaczenia.